Tak.
Odnośnie mojego poniedziałkowego występu w Polskim Radiu w Trójce, ktoś napisał, że ja właściwie tracę sporo szans, bo mógłbym powiedzieć to konkretnie, tam konkretnie, a ja mówię takie rzeczy, które się nie zgadzają z tym, co człowiek słyszy na co dzień w stu procentach, no i przez to nie mam tutaj poparcia. Coś w tym jest oczywiście, ale z drugiej strony trzeba pamiętać, że my mamy pewną misję do spełnienia i w odróżnieniu od Polskiego Radio traktujemy swoją misję poważnie. Otóż ta misja polega na tym, żeby przekonać pewien procent ludzi do normalności. Nie jest taki mały procent. Już parę lat temu w sondażach trzydzieści osiem procent ludzi zeznawało, że demokracja wcale nie musi być najlepszym ustrojem. Ja rozumiem, że, że spora część z tego to są zwolennicy tam Piłsudskiego, prawda, czy, czy, czy jakiegoś Hitlera, ale yy, chciałbym mieć połowę tych głosów i już byłoby całkiem nieźle. Także nie można kłamać tylko po to, żeby dostawać jakieś tam poparcie. A demokracja jest ustrojem głupim przede wszystkim i chyba każdy to widzi. To ludzie chyba coraz bardziej będą rozczarowani do demokracji. No chyba widzą, co się, co się dzieje, kiedy działa ale demokracja. Ale nie tylko w tym jest rzecz, w samej, w samej, prawda, demokracji. Pora jest również obalić pewne mity, które krążą w społeczeństwie. Takie dwudziestowieczne jeszcze mity, że tutaj ludzie pracy, no to już wiele razy mówiłem, pisałem na swoim blogu, co to są ludzie pracy, prawda? Nie człowiek pracy ma rządzić, tylko ma rządzić konsument. Mówiłem już wiele razy, że człowiek pracy ma być wyzyskiwany i to jest dobrze, a nie źle, jak człowiek pracy jest wyzyskiwany, bo potem po pracy korzysta z tanich i dobrych towarów robionych przez innych wyzyskiwanych ludzi pracy. Także i, i znów nie, nie mogę powiedzieć, powiedzieć, że a, człowiek przywykł do tego, że o człowieka pracy trzeba dbać i mam kłamać. Nie. My musimy mówić ludziom prawdę, szokującą być może, i zdobyć te parę procent ludzi, którzy mają głowy otwarte na to, potem oni już za sobą pociągną resztę. Wszystkie ważne rzeczy robiły małe grupki ludzi, ale ludzi wiedzących dokładnie, o co chodzi i nie mających wątpliwości, mających pewien spójny obraz rzeczywistości. Otóż oczywiście, że ten obraz, który ja przedstawiam, jest spójny i całkowicie jest sprzeczny z tym, co mówią w radio, prasie, prasie, telewizji. Z tym paradygmatem, jak to się naukowo mówi. Mówią, otóż no, nie ma rady, proszę Państwa. Jeżeli będziemy próbowali przerobić, no może inaczej, przejść z ruchu lewostronnego na prawostronny w ten sposób, że najpierw puścimy osobowe samochody prawą stroną, a ciężarówki będą jeździły dalej lewą, to jedynym efektem będzie to, że lud zawoła po kilku dniach eksperymentu: wracamy do starego, bo ten nowy jest do chrzanu. Tego typu zmiany muszą być robione od razu. I jeszcze jedna uwaga.
My jesteśmy opozycja antypaństwowa. Nie o to chodzi, że my chcemy zastąpić w tym państwie P O, czy PiS, czy, czy inną partię. Nie. My chcemy zniszczyć to państwo i zastąpić je innym, normalnym państwem. I my jesteśmy traktowani jako U P R dokładnie tak samo, jak pan Łukaszenka traktuje opozycję demokratyczną na Białorusi. Oni też nie chcą dojść do władzy, oni chcą zmienić państwo białoruskie. Oczywiście państwo białoruskie się broni przed tym, czyli co państwo, państwo to jest bezpieka, policja, wojsko, prawda, aparat, biurokracja przede wszystkim dzisiaj. No oni się bronią przed tą zmianą i proszę się nie dziwić, że U P R czy ja mam w mediach tyle samo mniej więcej czasu, co ma y, opozycja na Białorusi. Oczywiście ta opozycja demokratyczna. Jest akurat jestem antydemokratyczna i nie waham się tego powiedzieć.